Dzisiaj mam propozycję, myślę, że super pomysł, jak posprzątać, wyczyścić kampera w środku, na zewnątrz, bez użycia chemii. Sama woda i to w niewielkiej ilości. Mamy tutaj taką specjalną technologię, która nam to zapewnia. Jest ze mną Łukasz, który na ten temat może dużo, dużo więcej powiedzieć. Posłuchajcie.
Słuchajcie, pokażemy Wam dzisiaj po prostu w praktyce, jak 4 razy łatwiej, szybciej i rzadziej czyścimy kampera, właśnie to, co Mariusz powiedział, samą wodą, a Mariusz jako fan kamperingu od lat ilu?
20.
Doceniłeś tą technologię i korzystasz z niej z radością od wielu lat w domu, tak?
Tak jest.
A też już u siebie w twoim kamperze.
Tak jest.
No to super, to pokażemy Wam, bo to najważniejsze. Oszczędzamy wodę, tak? Właśnie wlewam wodę do szklanki, bo tak naprawdę szklanka wody wystarczy do tego, aby kampera umyć. Dobra, mamy wodę. Zaczynamy od koloru białego, który służy do powierzchni wszystkich, które tolerują dużą ilość wody, czyli to będzie wiadomo, kuchenka, część łazienkowa, tak, wszystkie te elementy, gdzie używamy dużą ilość wody. Ja, słuchajcie, namaczam. Ok. Nawet mniej niż szklankę wody lekko wyciskam. I zobaczcie, jak to w praktyce działa. Biały kolor najsilniej rozpuszcza każde zabrudzenie w emulsję. Ręcznik Sunbeam zbiera tą emulsję, a resztki wody odparowują. I to jest taki duet na mokro, na sucho. Także przy użyciu białego koloru wymyjemy tłusty, tak samo, no, nie piekarnik, bo jest kuchenka, tak? Wymyjemy wszystkie te elementy. To, co jest też fajne, to bez płynów do mycia naczyń. O, pokażę Wam, jak woda się zachowuje, dlatego że to obniża też napięcie powierzchniowe wody, więc automatycznie tutaj ta woda spływa jak po kaczce. Tak jest to widoczne. Słuchajcie, naczynia. Naczynia tak samo wymyjemy tylko i wyłącznie przy użyciu wody, czyli nie potrzeba w kamperze zbędnych właśnie płynów, butelek, buteleczek, bo mamy te czyściki Mini Plus, prawda, Sunbeam i czy to będzie tłusta patelnia, czy to będzie, prawda, tłuste naczynie, niezależnie od stopnia zabrudzenia wymyjemy samą wodą, przy czym temperatura jej w ogóle nie ma znaczenia. Biały kolor tak samo też tutaj, słuchajcie, pochłania zapachy, czyli lodówka. No, mamy w kamperze lodówkę.
Ok, dobra. I jeżeli włożymy z naszego zestawu biały kolor namoczony, czy to będzie czyścik mini, czy duża rękawica, do środka, to może być tam nawet tort i śledź. Tak? Jedno drugie nie przechodzi zapachem, dlatego że działa to jak pochłaniacz zapachów. Tak samo wymyjemy kuchenkę, tak? Po wszystkich zatłuszczeniach, wszystkich elementach sobie weźmiemy. Tylko i wyłącznie przy użyciu wody wyczyścimy wszystko dokładnie. Także mega, bo nie ma właśnie przy kontakcie z żywnością nie używamy żadnych środków chemicznych, które umówmy się, że zdrowe dla człowieka nie są, a tym tutaj samą wodą wszystko, cały temat ogarniamy. I jak zwykle jest to duet na mokro, na sucho. Wszystko sobie robimy. Ogarniamy sobie zlew dokładnie. Fajne jest to, słuchajcie, ponieważ ma to też nasze czyściwa nasączone są nanosrebrem, tak? Te klasyczne gąbki to tak naprawdę co chwilę trzeba wyrzucać, bo tam wytwarza się flora bakteryjna, która gorsza jest niż muszla w ubikacji. A tutaj, słuchajcie, jest to nasączone, utwardzane nanosrebrem, czyli nie wytwarza się żadna flora bakteryjna. Tu, gdzie wilgoć, nie ma pleśni, a nie ma tych właśnie patologicznej, szkodliwej flory, czyli jest zdrowo i bezpiecznie. Tak samo łazienka, tak? Część łazienkowo-ubikacyjna, czy jak to nazwać. Słuchajcie, samą wodą wyczyścimy, mamy zestaw do łazienki, 4 razy szybciej, łatwiej to zrobimy, a ponieważ no wiadomo, że na tych powierzchniach, gdybyśmy użyli detergentu, ta chemia zostaje, po czym bierzemy prysznic i niestety, ale oddychamy tą chemią, co jest bardzo szkodliwe, a tutaj tylko i wyłącznie przy użyciu wody zrobimy wszystko, tak jak widzicie. Bo to, że dobrze wyczyścimy, to jest jedno, to, że bez chemii drugie, to, że z niewielką ilością wody kolejny element, ale ciekawostką jest też to, że na przykład lustro przetarte, właśnie wyczyszczone naszym zestawem nie paruje. Bo jest to też materiał Sunbeam antyparny, także też są takie dodatkowe elementy.
Mamy takie powierzchnie jak stół, meble, tam dużą ilość wody nie możemy użyć, tak, bo byśmy je zniszczyli. Więc namaczam, tu jest w kolorze białym z naszego zestawu rękawica biała. O, to co akurat nam zostało tej wody. Zobaczcie, faktycznie to jest mega ta oszczędność. No i co? Robimy sobie wszystkie elementy takie jak meble, tutaj szafki. Fajne jest to, że to się robi naprawdę szybko, nie trzeba się zastanawiać, czego użyć, tak, tylko po prostu raz, raz, raz bierzemy, przy okazji sobie to działamy. Te powierzchnie są momentalnie oczyszczone. Lecimy dalej, ale mamy stół. No jak to bywa, słuchajcie, podczas podróży jeszcze łatwiej coś się, prawda, wyleje, coś się zadzieje, zbrudzi. O, no i mamy stół. I tak samo, słuchajcie, sobie bierzemy. Fajne jest to, bo to, że to dobrze wyczyści, to wiadomo, to wszyscy wiemy, bo z pierwszego odcinka, kiedy pokazywaliśmy brudnego kampera, kiedy myliśmy go samą wodą. Zobaczcie, widzicie, tu wyczyściłem. Pokazuję Wam mechanizm, tak, sam działania. I teraz tym samym, bez przenoszenia zabrudzenia z miejsca na miejsce, ja jadę dalej i czyszczę meble. Dlatego, że do 100 metrów jednym zamoczeniem standardowych zabrudzeń jesteśmy w stanie wyczyścić. I tak jak to robimy, i to jest duet. Na mokro, na sucho. Czyli nie trzeba czyściwa przepłukiwać, przemywać, tak? Tylko dopiero po skończonych porządkach bierzemy mydełko, to co pokazywaliśmy już wcześniej, robimy taką przepierkę babuni, widzicie? Jest zamoczone, a ja lecę dalej. I robimy sobie wszystkie elementy. I to jest, słuchajcie, klucz tego programu. Dlatego właśnie oszczędzicie wodę, czas i oddajecie się na wakacjach przyjemnościom, a nie upierdliwym czynnościom sprzątania. Zamieniacie to sprzątanie na czyszczenie. Tak samo elektronika, sprzęt, ten kolor beżowy, tak, tutaj robimy stół. Sięgamy sobie. Po prostu ja Wam pokazuję wszystkie takie elementy dobrze wyciśniętą. Sobie to robimy beżowym kolorem. Tak, więc wszystkie te rzeczy. Słuchajcie, prawda jest taka, że jedziemy na wakacje po to, żeby oddychać świeżym powietrzem, więc głupotą jest tak naprawdę, jeżeli nie trzeba oddychać w kamperze chemią. I właśnie dzięki naszemu produktowi to robimy. Mamy też powierzchnie materiałowe, tak? Do powierzchni tapicerowanych mamy tutaj tak zwanego pijoka, namaczamy go i lecimy, czyli tak samo wszystkie siedzenia. Wiadomo, że nie ma bata, żeby nic się nie wylało, jakieś jedzenie, tego typu rzeczy, tak?
Ale to, co jest też fajne, to tak samo nasze łóżka, materace tym wyczyścimy tutaj w kamperze. A przy okazji, ponieważ jest to nasączone nanosrebrem, więc też eliminujemy z klucza roztocza kurzu domowego. Słuchajcie, no i mamy też sufit, tak? I tak samo lecimy biały kolor. Genialnie wszystkie, jeżeli jakieś są tutaj na suficie zabrudzenia, to momentalnie sobie tym doczyścimy. Zobaczcie, fajne jest to, kurczę, ta niewielka ilość wody, lekkość, łatwość i wygoda. Człowiek nie musi się zastanawiać, czego użyć, jakiego psikacza, tylko i wyłącznie raz, raz szklanką wody polaliśmy i jedziemy. I to jest tak jak, słuchajcie, Wam pokazaliśmy, czyścimy kampera tylko i wyłącznie przy użyciu wody. Jest to technologia, produkt dla ludzi mądrych i świadomych, którzy widzą w tym, no bo jest to na tak, oszczędność czasu, zdrowia, pieniędzy. Tak jak Mariusz, chcą ułatwić sobie życie i to, co jest ważne, wierzę, że wszyscy ci, którzy no, jadą na łono natury, chcą oddychać świeżym powietrzem, tak samo w swoim kamperze, a tutaj właśnie nim oddychają, bo w pełni eliminują chemię, do czego serdecznie zapraszamy. Kontakt z Mariuszem, który w praktyce opowie Wam i pokaże dużo, dużo więcej. Dziękuję.